Cześć, witajcie w nowym nagraniu. W dzisiejszym filmie pogadamy o panelach winylowych. Jako że mamy je już tutaj cztery lata, więc mogę coś powiedzieć na ich temat. Powiem, jak się sprawdzają, jak je użytkujemy i czy jesteśmy zadowoleni z tego wyboru. Zapraszam na film. W dzisiejszym filmie ogólnie pokażę podłogi, powiem, jakie tutaj wszystko porobiliśmy, jak zamontowaliśmy i czy jesteśmy zadowoleni z tych łączeń, bo mogą być takowe pytania. Dobra, zacznijmy od paneli. I tak jak wspomniałem, u nas te panele są już cztery lata. My ogólnie mieszkamy dwa lata, ale mamy dzieci yy, i ogólnie w salonie yy, yy, przebywamy najczęściej. Tutaj plac zabaw dla dzieci i my tutaj najczęściej przebywamy, więc ta podłoga jest użytkowana dość intensywnie. Jeżeli chodzi o panel winylowy, to jest to taki cienki panel, na pewno już widzieliście gdzieś. Ma on około cztery milimetry grubości. Pod tymi panelami są, jest mata kwarcowa, ona ma dwa milimetry grubości. I jeżeli ktoś będzie chciał wiedzieć, jaki to jest model, to jest to... Dobra, teraz łączenia. Słuchajcie, my tutaj mamy płytki, tutaj jest oczywiście panel winylowy i tutaj łączenia listwa aluminiowa. I aby zrobić w taki sposób, jak my tutaj mamy, czyli na, na jednej wysokości, to musicie pamiętać, że w trakcie wylewania podłóg, czyli z miksokreta, musicie miejsca, gdzie będą płytki, dać ciut niżej, bo płytka z klejem ma około dwa centymetry wysokości, a panel ma sześć i pół milimetra. Więc musicie jakieś czternaście milimetrów przynajmniej niżej dać miejsca, gdzie będzie, gdzie będzie płytka i o tym należy pamiętać, jeżeli chcecie dawać płytki tak jak ja. U mnie to są wstawki dekoracyjne, tutaj taka wstawka, tutaj taka wstawka i tutaj oczywiście dekoracja. I mamy jeszcze płytki w koło komina i płytki tutaj w kuchni. Ogólnie z wyboru jesteśmy zadowoleni, jeżeli chodzi o takie połączenie. Jedyną wadą takiego połączenia jest to, że te listwy aluminiowe, one te rogi w tych miejscach na przykład mają takie dość, dość zadziorne i o, w tym miejscu na przykład jest taka zadziorna i czasami, nie wiem, musiałbym chyba to podocinać czy coś takiego i czasami zahaczam skarpetą, no i skarpety są dość często porwane. O, w tym miejscu na przykład nie dochodzi, tak, do podłogi do końca, no i tutaj czasami się zahacza, więc to jest taka wada. Musiałbym to po prostu zdemontować i jeszcze chyba poobcinać albo coś takiego porobić. Może kiedyś, jak będzie trochę wolnego czasu, to tak zrobię. Także ogólnie już wiecie, że jeżeli chcecie coś takiego zrobić, czyli jakieś wstawki, łączenia z, e, z płytkami, to musicie dać niżej wylewkę e, z miksokreta. I jeżeli chodzi o ogólne użytkowanie, to na pewno trzeba przyznać, że jeżeli damy matę kwarcową i damy panel, to jest cicho, tak? Możemy chodzić w butach, możemy klepać tutaj i nie ma zbyt dużego echa, bo przy zwykłych panelach albo przy deskach na pewno te echo jakieś tam zdecydowanie większe jest. Tutaj wydaje mi się, że jest ono tłumione właśnie dzięki tej macie albo dzięki temu panelowi, no bo on jest, nie jest sto procent twardy, tylko jest delikatnie Miękki i nie ma jakiegoś tam echa. Na tej podłodze działo się wszystko. Od y, ciągania tych wszystkich zabawek, od przesuwania krzeseł do przesuwania y, tamtej kanapy y, i tych stolików oraz wylana była woda niejednokrotnie. Jeżeli chodzi o wodę, to on jest sto procent szczelny, nic się nie stało, żadnych, y, żadnych problemów nie mieliśmy w związku z tym, że tam woda się jakaś wylała i to dużej ilości, także wodoodporny jest. Ale jeżeli chodzi o zarysowania, bo na pewno będą takie pytania, no to nie ma cudów. Na pewno rysują się te panele zdecydowanie mniej, aniżeli zwykłe panele. I tutaj mogę pokazać na tym stoliku, w tym miejscu, o zauważcie, nie wiem czy to będzie widać, tutaj jest taka ryska i to dość mocna. E, czyli w miejscach, gdzie najczęściej przesuwamy, e, są te rysy. E, tutaj przy kanapie, zobaczcie, my te przesuwamy tę kanapę i są rysy. No cudów nie ma, ta kanapa waży, ten stolik też bardzo często jest przesuwany, no i tam nam się zerwała, e, zerwała ta otulina i w związku z tym właśnie e, tam te rysy są. W tym miejscu pod stołem e, rysy także się pojawiają, e, przeważnie od szurania krzesłem, e, ale ja tutaj dałem już takie e, wykładzi-, okładziny, mogę pokazać, o takie okładziny i one są wbijane i dzięki temu nam ta otulina się nie odkleja. No i dzięki temu, że są wbijane, właśnie ta otulina nam się nie odkleja e, i zawsze jest coś, co chroni tą podłogę. Jednakże trzeba powiedzieć szczerze, że aby zobaczyć te rysy przy tej jasnej podłodze, bo to jest jasny dąb czy coś takiego, na pewno Wam już, yy, już Wam wspominałem i na pewno wkleiłem dokładną nazwę, trzeba się schylić i szukać tych rys. Te zarysowania na tej jasnej podłodze nie są aż tak widoczne, one się nie rzucają w oczy i aby takowe zobaczyć, trzeba się schylać i szukać takich zarysowań, bo chodząc po prostu ich nie widać, nawet jeżeli tak jak teraz w tym momencie te światło pada tutaj i na przykład brud czy coś takiego widać na jasnej podłodze, to rys nie widać. Więc jeżeli weźmiecie sobie taką jasną podłogę jak my mamy, tych zarysowań nie będzie widać i to naprawdę nie rzuca się w oczy i w ogóle nie przeszkadza. Ktoś pytał też o wgniecenia, czy coś tutaj spadło. Spadł kilka razy młotek. W trakcie, gdy coś na przykład robiłem jeszcze tutaj z kominkiem albo gdy coś nosiliśmy, no to niejednokrotnie spadł młotek czy jakaś tam wkrętarka. Żadnych wgnieceń nie, nie ma. Jeżeli chodzi o ten materiał, no to jest on elastyczny, ale jest też bardzo twardy. To trzeba przyznać.
Płaty są duże. Ja tego osobiście nie montowałem, ale widziałem, że panowie położyli to bardzo szybko i nie było ogólnie problemu z kładzeniem tych paneli winylowych. Jeżeli chodzi o temperatury, nagrałem ostatnio materiał z termowizją, jak to wygląda, i jeżeli chodzi o podłoże do domu, to najlepszym rozwiązaniem moim zdaniem właśnie są panele winylowe. Dlatego, że zdecydowanie szybciej się nagrzewają aniżeli zwykłe panele i z samego rana, gdy wstawałem, to temperatura, różnica była nawet dwa stopnie na korzyść paneli winylowych, czyli na przykład panele winylowe miały dwadzieścia sześć stopni, a na górze panele zwykłe dwadzieścia trzy i osiem, dwadzieścia cztery, co sprawia, że pomieszczenie, w którym są panele winylowe, nam się zdecydowanie szybciej nagrzewa i w porównaniu do akurat płytek e, różnicy praktycznie nie ma. Tam jest dwie dziesiąte stopnia, jedna dziesiąta stopnia na rzecz płytek, jeżeli chodzi o temperaturę, więc takiej różnicy właśnie w tej sytuacji, porównując płytki i panele, nie zauważymy. Ale ja zdecydowanie wolę panele winylowe, dlatego że w trakcie chłodniejszych dni, na przykład jesień albo wczesna wiosna, płytki są chłodne i nie da się po nich chodzić, jeżeli podłogówka jest wyłączona. Ciężko jest chodzić bosą stopą. Nie mówię, że się nie da, znaczy powiedziałem, że się nie da, ale nie chodzi o to, że się nie da, tylko że czuć wyraźnie zimno, jeżeli nie mamy włączonej, włączonego ogrzewania podłogowego i to jest właśnie mankament płytek, dlatego ja jestem bardzo zadowolony z paneli winylowych, że się na to zdecydowałem. Są zdecydowanie trwalsze aniżeli zwykłe panele. Na górze panele są bardziej porysowane w miejscach, w których użytkujemy. Tu rysują się one mniej. Są cieplejsze, czyli szybciej przepuszczają nam temperaturę z podłogówki, dzięki czemu szybciej nam ogrzewa tutaj pomieszczenia. I są wodoodporne przede wszystkim, to najważniejsze. Płytki też są wodoodporne, ale zwykłe panele nie są. I czy warto w takowe zainwestować, to musisz sobie sam zdecydować. Ja na ten moment położyłbym panele winylowe na całym domu. Teraz tak, czy są jakieś szpary? Na ten moment żadnych szpar nie ma i tak jak powiedziałem, tutaj woda się wylewała niejednokrotnie i żadnych szpar nie ma. Na górze też nie mam szpar, mimo że tam są zwykłe panele. Wiem też, że dużo osób na ten moment decyduje się po prostu nie kłaść płytek, tylko panele winylowe w kuchni, czy nawet w łazienkach. Eee, dajcie znać, czy to rozwiązanie jest ok, bo ja czegoś takiego nie mam i bałbym się je tak zamontować. <laughs> U mojego brata nawet wiem, że planuje on robić to pod prysznicem, czyli że zamiast płytek pod prysznicem będzie miał panele winylowe i podobno ma to dać radę. Dajcie znać w komentarzu, jak jest u Was, jeżeli macie takie rozwiązanie. No w kuchni jak najbardziej, bo tak jak powiedziałem, woda się wylewała i I normalnie ścieramy ścierką i nic się nie dzieje z tymi panelami, żadnego napuchnięcia i tak dalej. No to jest tworzywo sztuczne, więc nie dziwota, że, że nic się z nimi nie dzieje. Więc w kuchni na pewno warto takie coś położyć, ale pod prysznicem, no to ja już bym się nad tym czymś długo zastanawiał, czy coś takiego zrobić. Teraz dla porównania panele na piętrze. Słuchajcie, one też są jasne i tych rys aż tak bardzo nie widać, ale rysują się dużo bardziej. Już pokazuję. W tym miejscu tych rys jest dużo, dużo więcej. Widzicie, to wszystko jest porysowane. Nie wiem jak ostrość tej kamery, ale rysek jest więcej. Jednakże to nie jest główny powód, dlaczego wolałbym panele winylowe. Przede wszystkim jest to związane właśnie z tą temperaturą, z miękkością, bo te już nie są takie miękkie jak tamte i te są zdecydowanie głośniejsze. Oraz oczywiście chłodniejsze, tak jak wspomniałem. I słuchajcie, w tym miejscu ja też mam e, połączenie paneli z płytkami i tutaj właśnie, gdzie była łazienka, mimo że to jest zwykły panel, no to on ma, e, z tego co pamiętam, chyba osiem milimetrów albo dziesięć, osiem milimetrów chyba ma ten panel, plus podkład to jest dziesięć milimetrów razem, więc w miejscu, gdzie jest łazienka, też musiałem dawać niżej posadzkę, żeby, żeby móc właśnie wyrównać tą podłogę i w tym momencie nie mam żadnego progu. A wiem, że jeżeli bym tego nie zrobił i tego nie uwzględnił w trakcie wylewania posadzki, to miałbym próg, co byłoby na pewno dość denerwujące. I mogą być pytania, czy w ogóle panele winylowe i czy te pracują. U mnie nie widać, żeby one chodziły, nawet przy włączonej podłogówce, bo mówi się, że właśnie jak podłogówka będzie, to one się będą rozchodzić albo będą pracować, pływać. Nic nie pływa. Tutaj mam ten panel podłożony pod tą deskę, nie ma żadnych szpar. Jeżeli chodzi o panele winylowe na parterze, no to też, tak jak widzieliście, były właśnie takie listwy powstawiane i też te, te panele nie wychodzą z tych listew, ani spod, ani spod ściany, spod listew właśnie tych takich o na przykład, tak? Więc nic nie pracuje. Ja też, gdy decydowałem się na panele, to się zastanawiałem, czy one nie będą pływać, czy nie będą właśnie się rozchodzić albo coś takiego. Nic takiego się nie dzieje. A głównym pytaniem właśnie było to, czy jeżeli będę miał podłogówkę, to wtedy one będą pracować. Nie, nie pracują. Jeżeli mam ogrzewanie podłogowe, te panele wcale nie pracują i to jest jakiś mit powielany w internecie. Kilkukrotnie gdzieś takie coś czytałem, więc nie słuchajcie takich bzdur. I dla porównania te panele kosztowały około osiemdziesiąt złotych za metr kwadratowy, a panele winylowe, te, które pokazywałem Wam na dole, kosztują na ten moment sto osiemdziesiąt złotych za metr kwadratowy, więc różnica jest spora. Więc sami musicie zadecydować, czy Jesteście w stanie przepłacić dużo, dużo więcej, bo tych metrów tutaj jest chyba osiemdziesiąt, a na parterze było czterdzieści cztery, więc praktycznie musielibyście dołożyć drugie tyle albo prawie trzy razy tyle do paneli na poddaszu. I kończąc wątek o panelach, chciałem tylko zaznaczyć, że nikt za ten materiał mi nie zapłacił, nie jest to żaden sponsorowany film, więc weźcie to pod uwagę. Z paneli ogólnie jestem zadowolony w swoim domu i tak jak tylko powiedziałem, ja bym wszędzie założył winylowe. Oczywiście wszystko to kwestia finansów. Jeszcze się nie rozłączajcie, bo od razu powiem o fotelu, bo kilka osób pytało w komentarzach, więc może jeżeli ktoś będzie chciał, to posłucha o fotelu. Słuchajcie, rysuje się, to trzeba przyznać, zauważcie. Gdzieś tutaj były te rysy. O, tutaj są rysy. Wystarczy uderzyć tutaj o ścianę i już są zarysowania. Ta siatka z tyłu, bo pewnie będą pytania, to jest mata antypoślizgowa. I dopiero ją kupiła moja mama tak naprawdę, bo inaczej w tym fotelu było bardzo ciężko siedzieć. Te poduszki po prostu zjeżdżały. Ta pleksa jest bardzo, bardzo gładka i bardzo śliska i bez tej maty nie dało się usiedzieć w fotelu. To znaczy dało się, ale trzeba było się trzymać. A teraz mogę się oprzeć i, i normalnie siedzieć i, i nie zjeżdżam z fotela. A w poprzednim, a wcześniej, gdy było, gdy nie było tych mat, to po prostu trzeba było siedzieć na prost, tak o. I wtedy mogłem sobie siedzieć, poduszki nie zjeżdżały, a teraz po prostu te poduszki nie zjeżdżają, gdy nawet się położę. Więc to jest taka, e, taka sprawa z tym fotelem. Oczywiście te maty antypoślizgowe kupiliśmy na próbę. Jeżeli będzie okazja kupić albo transparentne, albo czerwone, to na pewno takie kupimy. To była po prostu próba, takie się znalazły w sklepie, no i takie założyliśmy i sprawdza się to, więc takie rozwiązanie zostanie. Więc tak naprawdę dopiero teraz będę mógł fajnie rozkładać się w tym fotelu, a przez ten cały czas, co go miałem, no było to dość utrudnione. Dzieci lubią się tu bawić, bardzo lubią się tutaj bujać. No i tak naprawdę trzeba przyznać, że to dzieci porysowały nam ten fotel, tą, tą bańkę, dlatego że po prostu huśtały się aż za mocno. Jego dodatkową zaletą jest to, że możemy go ściągnąć, gdy na przykład chcemy mieć więcej miejsca, bo na przykład więcej gości przyjdzie, to możemy go zabrać i wynieść na przykład na górę czy coś takiego, więc to jest fajne rozwiązanie, uważam. E, brakuje tylko jakiegoś podnóżka. No dobra, o fotelu tyle, pytaliście, więc e, śpieszę z pomocą. Czy polecam? No to kwestia gustu oczywiście. Jeżeli ktoś lubi takie zabawki, no to fajna rzecz, jeżeli nie, to nie. Dobra, to wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!